Na dwóch nogach i czterech kołach. Robimy podróże.
Cześć, przyjechaliśmy z Londynu do Southampton odwiedzić Kamila siostrę i zapraszamy Was na spacer po tym mieście, które swego czasu było głównym portem w Wielkiej Brytanii, a jego historia sięga bardzo, bardzo daleko wstecz. Największą świetność jednak przeżyło w średniowieczu i pokażemy Wam, co poza sklepami można tu jeszcze zobaczyć. Zapraszamy na spacer. Dotarliśmy na plac Świętego Michała. Za mną widzicie dom Tudorów, który wybudowany został w końcu XV wieku. Odkrywa on ponad 800-letnią historię tego miejsca i związany jest ściśle z historią nie tylko Southampton, ale również całej Anglii. Plac, przy którym stoi dom Tudorów, nazywany Placem Świętego Michała, był niczym innym jak targiem rybnym, na którym sprzedawano świeże ryby i owoce morza.
Następnie sprzedawano tutaj również wełnę, a w XVII wieku plac został kompletnie przebudowany. Po drugiej jego stronie stoi wybudowany w latach 70. kościół Świętego Michała i jest jedynym średniowiecznym zabytkiem, który przetrwał w Southampton od czasu swojego powstania. Dom Tudorów stał się muzeum od 1912 roku, po tym jak William Spranger sprzedał go miastu. Pochodzenie domu datowane jest dokładnie na 1492 rok i wybudowany został przez Sir Johna Dowtreya na bazie trzech istniejących tutaj wcześniej budynków. Dom do stanu obecnego przywrócono w roku 2010 i można go zwiedzać w środku.
Robimy podróże.
Znajdujemy się w porcie w Southampton. Za moimi plecami możecie zobaczyć miejsce, z którego w pierwszą i ostatnią swoją podróż wyruszył słynny Titanic. Po spacerze po Southampton koniecznie wstąpcie do jednego z licznych tutaj pubów na pintę piwa albo słynne fish and chips, których no nie możecie, będąc w Wielkiej Brytanii, nie zjeść. Koniecznie śledźcie nasze media społecznościowe. Co? <laughs> Dobra, jeszcze raz. Zapraszamy Was na naszego bloga, którego adres znajdziecie gdzieś tutaj. Zasubskrybujcie ten kanał i śledźcie nasze media społecznościowe. Bądźcie na bieżąco.